Dzień dobry kochani, tu Ania z Jungle Boogie. Słuchajcie, dzisiaj będę przesadzać monsterę variegatę, więc wiem, że bardzo często się mnie pytacie, kiedy właściwie takie sadzonki już przesadzać, w co, co zrobić, żeby one nie wyschły, żeby dobrze się, przeżyły tą zmianę z wody, czy tam z perlitu, czy z sphagnum do podłoża i jak to właściwie zrobić, więc Wam wszystko dzisiaj pokażę. Chciałam Wam tylko na początku przypomnieć i polecić moją książkę o roślinach, którą ostatnio napisałam. Jest dostępna w sprzedaży, możecie sobie zamówić. Ma prawie 300 stron, bardzo dużo wiedzy teoretycznej, dużo pięknych zdjęć autorstwa Szymona. Jest taka dosyć ładnie wydana, tak mi się wydaje przynajmniej, także bardzo Was zachęcam. Nawet jeżeli jesteście osobami zupełnie początkującymi, to myślę, że po lekturze książki będziecie w stanie sobie ogarnąć swoją domową dżunglę, także bardzo polecam. Książeczka wygląda w ten sposób, twarda okładka, jak widzicie, jest dosyć gruba, no i tak jak Wam mówiłam, bogato ilustrowana i dużo, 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 myślę, ciekawej i pożytecznej wiedzy w środku znajdziecie. Od przesadzania, przez nawożenie, dobranie odpowiedniego stanowiska, przegląd roślin, porozmnażanie, szkodniki. Myślę, że wszystko, co w temacie należy wiedzieć, tutaj się znajdzie, także zachęcam. A my bierzemy się za monsterkę. Tutaj mam, słuchajcie, dwie sadzonki i generalnie one są, słuchajcie, bardzo ładne, natomiast mają troszkę obsuszeń na liściach, więc jakby nie mają dużej wartości handlowej, no bo wiadomo, że jak kupujecie w sklepie sadzonki, to chcecie, żeby one były idealne, bez żadnych obsuszeń i takich sadzonek Wam nie wysyłamy. Natomiast ten temat podsuszeń to jest temat, który też Was bardzo frapuje i wielokrotnie mnie o to pytacie, dlaczego tym roślinom, zwłaszcza z wariegacją, obsychają końcówki i co zrobić, żeby tak się nie działo. Słuchajcie, faktycznie tak jest, że rośliny z wariegacją mają dużą tendencję do pojawiania się takich obsuszeń na tych białych częściach. Wynika to z tego, że te białe części są pozbawione chlorofilu. One są po prostu jakby biologicznie nieczynne, stąd też są takie bardziej delikatne, no i te obsuszenia się na nich po prostu pojawiają. Na pewno sprzyja im suche powietrze i nieregularne podlewanie. Akurat w przypadku sadzonek, no to ciężko mówić o nieregularnym podlewaniu, bo cały czas są w wodzie, ale niewątpliwie suche powietrze temu sprzyja. Więc jeżeli chcecie, żeby Wasze rośliny z wariegacją miały tych przesuszeń jak najmniej, to przede wszystkim postarajcie się zadbać o to, żeby miały wilgoć w powietrzu, czyli jeżeli macie suche mieszkania, no to moi drodzy, nawilżacz powietrza i duże zgrupowanie roślin naraz.
I starajcie się też je regularnie podlewać. Oczywiście monstery generalnie nie wolno monster przelewać i podlewamy je dopiero, kiedy podłoże przeschnie, ale zauważyłam nawet w naszym magazynie, gdzie tam wilgotność powietrza jest około 70-75%, że jeżeli dziewczynom się zdarzy czasami, bo tam mamy kilka naszych monster, jeżeli się im zdarzy, że podłoże wyschnie i one się jeszcze trochę spóźnią z podlewaniem, czyli to przesuszenie ziemi trwa zbyt długo, to liście monstery mają tendencję do tego, że właśnie zwłaszcza te starsze liście na końcówkach się zwijają i tak trochę tracą swoją jędrność i nie zawsze ten turgor powraca. Czasami już niektóre liście zostają takie pozwijane. Więc stąd mój wniosek, że monstera no jednak na takie długotrwałe przesuszenie reaguje niekorzystnie i wtedy też ma większą tendencję do powstawania tych obsuszeń. Więc natomiast nie ma na to wpływu do końca, że musi mieć jasno. To nie jest prawda, akurat jeśli chodzi o obsuszenia, więc postarajcie się regularnie je podlewać i właśnie dbać o wilgotne powietrze. U mnie tutaj jest sucho w mieszkaniu, więc stąd te zmiany. No i jeszcze kolejna rzecz, trzeba się troszeczkę z tymi zmianami pogodzić. Nie ma co płakać, to nie jest żadna choroba, roślina jest perfekcyjnie zdrowa, nic jej nie dolega, po prostu ma podsuszone końcówki. Możecie sobie te końcówki, jeżeli chcecie, podciąć z przyczyn estetycznych, żeby po prostu Was to gdzieś tam nie raziło, a możecie je po prostu zostawić i się nimi nie przejmować. Pamiętajcie, moi drodzy, że rośliny są żywe, to nie są jakieś sztuczne wytwory, które zeszły z maszyny, które muszą być idealne, to są żywe organizmy i czasami zdarzają się na nich pewne skazy, obsuszenia, niedoskonałości, plamy. Czasami nam się, nie wiem, trącimy liść i robi się na nim rana taka od urazu mechanicznego. Chciałabym bardzo, żebyście właśnie nie podchodzili do roślin w taki sposób instagramowy, że to musi być wszystko idealne, no bo jak ktoś chce takie bardzo idealne rośliny, to polecam sztuczne, a jeżeli chcecie z żywymi organizmami sobie obcować, to trzeba to po prostu zaakceptować, tak jak my mamy jakieś różne rany, blizny, jakieś, nie wiem, asymetrie w ciele, tak samo nasze rośliny też mają różne swoje historie i uważam, że trzeba to zaakceptować i polubić i naprawdę w niczym im to nie ujmuje. Ważne, żeby były zdrowe i zadbane i to jest istotne. A jakieś takie podsuszenia, o zobaczcie, tutaj też cały ten listek się podsuszył, ale to w niczym naprawdę tej monsterze nie ujmuje. Także proszę, nie przejmujcie się tym tak aż bardzo. To jest po prostu naturalne, a jeżeli chcecie, żeby tych zmian było jak najmniej, no to tak jak mówię, wysoka wilgotność powietrza i nie przesuszać zanadto podłoża. Ja sobie to troszeczkę poprzycinam, żeby było ładniej, ale tak jak mówię, nie musicie tego robić, to nie jest jakby konieczne. No i teraz jeśli chodzi o podłoże. Normalnie dorosłe monstery i filodendrony sadzimy w bigos. Ja mam tutaj taki bigos właśnie przygotowany. Możecie kupić u nas takie podłoże, ono się nazywa u nas zestaw DIY do roślin obrazkowatych. Obrazkowate to są właśnie wszystkie filodendrony, monstery, syngonia, alokazje, anturia i tak dalej, i tak dalej. I wszystkie te rośliny dobrze się czują w takim podłożu. W skład tego podłoża oprócz ziemi wchodzi perlit, <clears throat> co właśnie widać i czuć, bo się bardzo pyli. Wermikulit też może być, keramzyt, chipsy kokosowe i kora sosnowa. I właśnie dorosłe filodendrony i monstery sadzimy w takie podłoże. Ono jest bardzo sypkie, przepuszczalne i się nie zbryla. Natomiast, ponieważ to jest młoda roślinka, która jeszcze nie jest taka bardzo mocno ukorzeniona i zadomowiona w podłożu, ona nigdy w ziemi nie rosła, to znacznie lepiej jest do takiej młodej rośliny dodać troszeczkę na przykład włókna kokosowego, po to, żeby to podłoże było trochę bardziej spoiste. Bo jeżeli mamy takie gruboziarniste podłoże, to siłą rzeczy pomiędzy korzeniami robią się takie drobne otwory i te korzenie u młodej rośliny mogą wysychać. Więc jeżeli macie młode sadzonki, to dotyczy nie tylko monstery, ale jeżeli sobie na przykład jakieś pnącza tniecie na sadzonki czy inne roślinki i one są takie właśnie świeżo ukorzenione, to polecam dodać do takiego podłoża trochę włókna kokosowego, po to, żeby ono nie było aż tak bardzo luźne i jakby niespoiste, żeby troszeczkę ta spoistość była większa. Poza tym to włókno nam zapewni też troszeczkę dłuższe utrzymywanie wilgoci w podłożu, więc ta sadzonka z tymi nie do końca dojrzałymi korzeniami nie będzie aż tak szybko przesychać. I w przypadku młodych roślin zauważyłam, że takie podłoże sprawdza się dużo lepiej niż posadzenie jej od razu w taki hardkorowy bigos, więc troszkę tego włókna tutaj będę mieć. Dobra, teraz Wam pokażę, jak ona wygląda. Ona się ukorzenia około 3 miesięcy, może troszkę dłużej. I tak jak Wam mówiłam, tutaj są dwie sadzonki, teraz Wam pokażę, jak wyglądają korzenie. Proszę bardzo, wygląda to w ten sposób. Możecie od razu zobaczyć, że zdecydowanie jedna ukorzeniła się mocniej od drugiej. To jest też absolutnie normalne. Niektóre, no tutaj ta sadzonka była dużo większa i ona była też szczytowa. Zawsze sadzonki szczytowe mają trochę więcej jakby właśnie siły i witalności, ukorzeniają się też zazwyczaj dużo szybciej.
I jak możecie zauważyć, cięcie wykonane było około 2 cm poniżej węzła, czyli z tego miejsca, z którego na łodydze odchodzi liść. Tak, mamy liść, mamy łodygę, tutaj jest węzeł, to miejsce właśnie, z którego wyrasta liść. W tym miejscu też pojawiają się na monsterach korzenie powietrzne. Zobaczcie, to są właśnie te. One służą roślinie do przyczepiania się, do wspinaczki po prostu. One się przyczepiają tymi korzeniami do pni drzew i po nich się wspinają. Natomiast jeżeli taki korzeń powietrzny właśnie zanurzycie w wodzie do ukorzeniania, to możecie zobaczyć, że on od razu zachowuje się trochę tak jak korzeń ten ziemny i wytwarza natychmiast sieć korzeni, więc to jest bardzo korzystne ukorzeniać szczepki właśnie z korzeniem powietrznym. Tutaj macie tę samą sytuację. Od razu tu są korzenie powietrzne i zobaczcie, że z tych korzeni powietrznych od razu wykształciły się w wodzie korzonki. Tutaj ten system korzeniowy jest już wręcz rozbuchany, tutaj nie ma żadnego cienia wątpliwości, czy to już można ukorzeniać, czy nie. Zdecydowanie to już jest gotowe. Zobaczcie, jest dużo korzeni dużych, są też korzenie boczne i jeszcze odnóżki, także tutaj śmiało roślina jest w pełni gotowa do tego, żeby już pobierać wodę i substancje odżywcze z ziemi i spokojnie nawet ten duży szczyt utrzyma. Tutaj tych korzeni jest dużo mniej, ale też są już dość rozbudowane, a też zwróćcie uwagę na to, że sadzonka jest mniejsza. Ma mniejszą ilość liści, więc myślę, że też sobie spokojnie poradzi, przynajmniej do takiego etapu doprowadzacie roślinę, ukorzeniając ją, zanim ją przesadzicie. To jest takie minimum, z mniejszym korzeniem bym bała się przesadzić. No i teraz tu możecie jeszcze zobaczyć, że są resztki tych pochewek obeschniętych. Tutaj jak wychodzi nowy liść, to on jest owinięty taką pochewką, która go ochrania, żeby nic mu się nie stało. No i jak już liść się ładnie rozwinie, to po pewnym czasie ta pochewka obsycha, można ją sobie usunąć. Ja to teraz zrobię, żeby ona nam w ziemi gdzieś tam nie zaczęła gnić, zwłaszcza te dolne. A poza tym też tak z przyczyn estetycznych, ja nie lubię się patrzeć na suche, więc ja zawsze te pochewki sobie, jak już wyschną, to usuwam. I tak Wam jeszcze chciałam tylko pokazać, że ten liść całkowicie wyrósł podczas ukorzeniania. Jak sadzonka była cięta, to tego w ogóle nie było. On tutaj się właśnie stopniowo pojawił i rozwinął i ma taką uroczą wariegację na brzeżku. Bardzo mi się podoba. Dobra, będziemy sadzić. Słuchajcie, ponieważ, tak jak Wam powiedziałam, daję jej początkowo ziemię z dodatkiem włókna, no to za jakiś czas będę wymieniać to podłoże na całkowicie bigos, bez tego włókna, dlatego nie daję dużej doniczki. Ta doniczka jest naprawdę niewielka, monstery sadzimy od razu w spory rozmiar doniczek, no bo widzicie, że ten system korzeniowy jest po prostu potężny. Także to jest taka doniczka na miesiąc.
I po miesiącu przesadzę ją do większej. To jest taki na wstęp, po to, żeby właśnie jeszcze miała na początek troszkę tego włókna, dlatego ona jest stosunkowo niewielka jak na potrzeby i możliwości monstery. Nasypałam troszkę podłoża, teraz będę sobie układać tutaj moje sadzonki, jedną i drugą, żeby się ładnie pomieściły. Zawsze ważne jest, żeby korzenie skierować, tak ułożyć, żeby były skierowane w dół, żeby nie zadzierały się do góry, żeby wszystkie korzenie zostały przysypane podłożem, bo to, co będzie wystawać, to po prostu wyschnie. Może tą dam w drugą stronę, o, żeby były od siebie. I teraz jeszcze palik. Używam po raz kolejny tego palika biodegradowalnego. Ostatnio go Wam też pokazywałam i polecałam. Jest naprawdę chyba na Paranteli. To jest taki nasz drugi kanał, bardziej prywatny. Jakbyście mieli ochotę, to też oczywiście zapraszam. Ja ostatnio tych palików używam. One są bardzo fajne, bo są chropowate i roślina dobrze się do nich przyczepia. One są biodegradowalne, tworzone z resztek ziemniaków i z miskantów, czyli traw. Ale no pamiętajcie, że to nie jest palik na zawsze, bo on się z czasem rozłoży i trzeba będzie go wymienić, więc jeżeli bardziej chcecie taki, wiecie, forever, no to jednak trzeba zostać przy tych albo napełnianych sphagnum, albo przy tych z włókna kokosowego. No i dokładnie ze wszystkich stron sobie obsypuję palik i moje sadzonki podłożem. Jak to robicie, to ważne jest, żeby wszędzie ziemia wpadła, żeby nie było pustych przestrzeni, takich wypełnionych tylko powietrzem. I teraz bardzo delikatnie sobie uciskam podłoże, nie za mocno, żeby tych pięknych, wielkich, twardych korzeni nie zmiażdżyć. Robię to naprawdę delikatnie. I gdzieniegdzie jeszcze trzeba dosypać troszeczkę ziemi więcej, więc dosypuję. Szczególnie starannie uciskam podłoże zawsze wokół pędów i wokół palika, po to, żeby mi się to potem wszystko nie kiwało. Ta ziemia nie jest taka zbita, że można ją, no tam zawsze troszeczkę ona będzie pracować, więc ważne jest, żeby tam koło tych pędów i zwłaszcza koło palika trochę docisnąć, żeby się nam to potem nie gibało. No i teraz spróbuję sobie już przypiąć pędy do palika. Może tego nie będę na razie, bo on tu ładnie akurat sterczy na pion. Jak coś mi się zacznie przykrzywiać, to najwyżej za parę dni przyczepię. To można zrobić w każdej chwili. Przyczepiam takim sznurkiem florystycznym, drucikiem florystycznym, ale jakbyście nie mieli, to można też spokojnie jakimś zwykłym sznurkiem. Tylko że hiperważne jest to, żeby nie robić tego ciasno, dlatego że bardzo szybko monstera będzie pogrubiać swoje pędy i jeżeli zrobicie to za ciasno, to po prostu ten drucik się jej werżnie w łodygę i to jest okropne i można uszkodzić w ten sposób całą łodygę i cały przepływ soków przez nią. No i tak to się mniej więcej prezentuje. Za chwilę jeszcze odrobinę po całości podleję, po to, żeby troszeczkę, no, żeby nam te korzenie nie wyschły na dzień dobry, tak? Pamiętajcie, że one były do tej pory w wodzie, teraz będą nagle w ziemi, więc trzeba podlać, byle nie za dużo, żeby gdzieś tam nie doszło do powstawania jakichś procesów gnilnych. I monsterka będzie sobie stała u mnie przy oknie południowym, odrobinę cofnięta. Chodzi o to, żeby miała dużo światła, ale żeby też te promienie tak bardzo aż jej cały dzień nie raziły. Powiem Wam, że u nas w magazynie monstery z wariegacją, a mamy kilka takich naprawdę dwumetrowych, pięknych, dużych, z których robimy dla Was sadzonki, zresztą te sadzonki też są z nich, to u nas w magazynie te monstery stoją na górze wózków pod świetlikami, więc tam naprawdę jest sporo światła i nawet przez parę godzin mają to światło bezpośrednie i nie szkodzi im to. Rosną bardzo dobrze i bardzo szybko, więc polecałabym takie właśnie stanowisko, że nie pełna żarówa, nie tak, że od godziny, nie wiem, 11 do 16 jest tam słońce i ona jeszcze stoi przy szybie, więc jeszcze ma podgrzane te promienie przez szybę i to wszystko takiej pali liście. Ale jeżeli tam, nie wiem, 2-3 godziny tego słońca na nią pada bezpośredniego, to też nic jej nie będzie. A ważne, żeby miała jasno, bo wtedy będzie szybko rosnąć i ładnie się wybarwiać. No, mam nadzieję, że Wam troszeczkę pomogłam, że już się nie będziecie bali tego sadzonkowania, że będziecie wiedzieli kiedy i w co i jak. Jak jeszcze macie jakieś pytania albo swoje obserwacje, to oczywiście napiszcie w komentarzu. Do zobaczenia.